Chłopaki?
Meanwhile.
Nie ma to jak podryw na firmę sprzątającą.
Co jest?
<laughs> O, mina.
Tak. Już jest naprawdę.
A gdzie ludzie?
Na to walkie-talkie. Weźmiemy sobie.
Pierdolę te łuki-toki.
To idź już.
Pierdolę. Nie, bo się zgubiłam już.
Szukaj przedmiotów.
Szukaj, szukaj.
Nie, bo już nie wiem. Ja już nie wiem, gdzie jestem.
Come on, fetch.
Spierdalaj.
<laughs>
Good doggy.
No i poszła.
No i złą stronę.
Dźwięk jest inny.
No.
Głupie korytarze.
No to dobrze, o, flashbang. Robię to tak.
Chryste Panie. Papier. Zajebiście, będę miała jak się osrać.
Jeszcze jak.
O! Ja już wiem, gdzie iść. A nie, dobra, nie wiem.
O! To burza!
Co?
Jezus, nie bój się.
Boisz się burzy?
Pierdolę. Tutaj tak.
Tutaj to.
To burza. Aga, poprowadź nas, bo ja tu jestem tatą teraz.
Gdzie wy kurwa jesteście? O, jesteście, chodźcie, tutaj, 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 tu, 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 tu,
No tutaj jest. Tutaj.
Czekaj, czekaj, pomijam.
tu.
A się z ojca bawi.
<laughs>
A few moments later.
Jak w tym, w The Last of Us, I'm gonna be a dad. <laughs>
Jak zacznie płakać, to nas zapierdoli, pamiętaj.
Dobre dziecko, dobre.
Pa, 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 para, pa, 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 pa.
O kurwa, to pieszyku.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
O, przegrane.
Chłopaki?
O, tam leży.
Chłopaki? Chłopaki?
<laughs> Widać krew i wszystko.
A jak leżysz?
Ja się zabiję zaraz, no.
<laughs>
Kur.
Chłopaki?
Jesteście na łeb, kurwa, zjebani. Pierdolę te klucze. Biorę piwo. Szerszeń, bo ja się zgubię w tej dziupli. Szerszeń. Szerszeń, bo tu sperma leci.
O, slime! Uważajcie, slime!
Ale on tylko liże po stópkach.
Slime tu jest.
O, kurwa, ciebie się bardziej przestraszy.